1 września Huawei zaprezentował kilka swoich nowych urządzeń, smartfony z serii Nova oraz tablet MediaPad M3, którym zajmiemy się w tym materiale. Zapraszam. Tablet ten wykonany jest głównie z aluminium, bardzo dobrej jakości, nie ma tutaj miejsca na marnej jakości materiały. Ma przekątną 8,4 cala i rozdzielczość 2K, czyli 2560 na 1600 pikseli. Co jeszcze wyróżnia go na tle innych, dźwięk, jaki jest z niego wydobywany, jest stworzony i certyfikowany przy współpracy z firmą Harman Kardon, która głównie zajmuje się dźwiękiem, więc jeżeli chodzi o wykorzystanie audio, odtwarzanie muzyki, czy to przez głośniki, czy też same słuchawki, jest na bardzo wysokim poziomie. Ponadto do zestawu mogą być za dodatkową opłatą dołączone słuchawki AKG, co daje również bardzo pozytywny wydźwięk, jeżeli chodzi o udźwiękowienie niemalże tego tableta. Tablet ten działa pod kontrolą Androida w wersji 6.0 z nakładką Emotion UI wersji 4.1. Wspierany jest procesorem HiSilicon Kirin 950. Jest to 8-rdzeniowy procesor, 4 rdzenie po 2,3 GHz oraz 4 rdzenie po 1,8 GHz. Moduł graficzny to Mali T880 MP4, więc możemy mieć pewność, że nawet bardzo wymagające gry nie powinny się ciąć, ale ten aspekt dokładnie sprawdzimy, gdy dostaniemy to urządzenie do testów. Jeżeli chodzi o uruchamianie aplikacji, jest ono również bardzo płynne, nie ma żadnego zacięcia. Zostały uruchamiane aplikacje, które są wbudowane i uruchamiały się one niemalże od razu, na pstryknięcie palca. A dzięki temu, że mamy tutaj 4 GB pamięci RAM, tych aplikacji w tle możemy mieć bardzo dużo. Urządzenie to można będzie kupić w czterech wersjach, w dwóch wersjach pojemnościowych oraz w kolejnych dwóch wersjach z modułem LTE albo modułem Wi-Fi. Więc wbudowane możemy mieć 32 GB albo 64 GB, więc to urządzenie może bez problemu służyć jako konsumpcja treści, czy też jako odtwarzacz filmów, czy też muzyki. Urządzenie to wyposażono w dwie kamery, jedną z tyłu, drugą z przodu. Obie te mają 8 megapikseli. Jeżeli zaś chodzi o baterię, mamy tutaj wbudowane 5100 mAh. Co ciekawe, na dole urządzenia mamy wbudowany czytnik linii papilarnych, który może też obsługiwać gesty. Gdy raz go naciśniemy, działa jak przycisk powrotu. Jeżeli go przytrzymamy dłużej, działa jako przycisk Home. Natomiast jeżeli nim przesuniemy albo w lewo, albo w prawo, uruchamiamy ostatnie aplikacje. I to tyle, jeżeli chodzi o to nowe urządzenie zaprezentowane na targach IFA. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z urządzeniami tam zaprezentowanymi, koniecznie subskrybujcie ten kanał. Czołem!